Cześć! Wykorzystując ponownie pokój mojego syna jako miejsce do szybkiego nagrania update'u o Mariolce, kilka słów o tym, co udało mi się zdziałać ostatnio. Niewiele, przynajmniej niewiele jakoś mechanicznie, ale też niewiele programistycznie. Choć pewne delikatne zmiany się pojawiły, jestem z nich zadowolony. Zatem przede wszystkim chwilowo Mariolka straciła twarz. Mam nadzieję, że tylko dosłownie, a nie w przenośni, ponieważ wykorzystałem tą płytkę przeznaczoną do tworzenia twarzy jako miejsce do zamontowania kamery. Takiej kamery Raspberry Pi Kamera Moduł dwa. Tak sobie to wymyśliłem, że będzie ona teraz tutaj trochę tak jak Iron Man miał swoje, cokolwiek tam miał. Tony Stark jakiś reaktor czy coś takiego. Tu będzie oko kamery. Jest to kamera Raspberry, dla Raspberry Pi dwa, wersja druga z przetwornikiem, z od Sony, z obiektywem o kącie widzenia stu sześćdziesięciu stopni, czyli taki raczej szerokokątny. Jest to ta kamera, z której zrzuty pokazywałem, gdy uruchamiałem Jetsona Nano. Jetson Nano ma docelowo wylądować tutaj na plecach i być podłączony do kamery za pomocą tej łączki, wstążki, ale to jeszcze nie teraz, bo w pierwszej kolejności, zanim użyję Jetsona Nano do sterowania jakiegokolwiek zachowania się tutaj Mariolą, chciałem nieco pobawić się sterowaniem rękami w taki sposób, żeby przestać zadawać jak gdyby kąty poszczególnych serwo, bo jest to bardzo niewygodne. Racjonalniejszym wydaje się użycie odwróconej kinematyki i określenie położenia całej ręki poprzez określenie położenia jak gdyby czubka jej ręki, to znaczy, że na jakiejś tam przestrzeni trzy D będziemy mówić, że ten czubek ma wylądować w jakimś tam miejscu, w Y, X, no i troszeczkę też w Z, bo też możemy tym kierować w tych osiach. Udało mi się to ogarnąć, wykorzystując czas w hotelu podczas wyjazdu służbowego i w związku z tym zająłem się jakąś taką prymitywną implementacją tego modelu. Na chwilę obecną zdecydowałem się, żeby nie implementować tego modelu w module sterującym serwami bezpośrednio. Zrobiłem tu tylko małą modyfikację w kwestii interpolacji zachowania się serw, że działają dużo szybciej, dużo mniej wygładzają ruch poszczególnych jointów. A sam model zaimplementowałem w programie na razie sterującym tym PyPath, który wykorzystuję do sterowania zachowaniem się robotów poprzez Bluetooth z laptopa. I myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby zrobić na podstawie tego pewną prezentację. Odpalę nagrywanie ekranu laptopa i spróbuję to jakoś pokazać.
Odpaliłem nagrywanie, więc spróbuję teraz pokazać co i jak. Tu mamy Mariolkę, tutaj zrzut ekranu, odpalamy wersję bardzo roboczą naszego PiPatha. Tutaj mamy taki mały, śmieszny diagram, który pozwala, pokazuje, właściwie kreśli, że gdy kliknę w jakiś punkt na płaszczyźnie takiej, to pokazuje, jak powinno się ułożyć ramię Marioli. A tutaj mogę sterować tak naprawdę jeszcze przesunięciem w pozostałej, w przeciwnej płaszczyźnie, jak gdyby tutaj lewo-prawo. Myślę, że to będzie widać, jak odpalę. Także połączmy się z robotem. Odpalimy. Połączymy się. Mamy połączenie. Sprawdźmy, czy działa. Na początek ruszmy głową za pomocą przycisków. A teraz ustawiamy sobie jakieś położenie. Teraz jest ustawione tak, że wysyła ten sam rozkaz do obydwu rąk Marioli. A gdy ustawię wartość przesunięcia w osi tej, nazwijmy ją Z, no to te same pozycje zostają ustawione, ale w odpowiednio rozsuniętymi ramionami. Na przykład mamy taką pozycję, a teraz klikniemy w to samo miejsce, tylko zsunięte ramiona, może będzie to lepiej widać troszeczkę. Tak, jeszcze raz. Taka pozycja. Ustawiamy Z na bardziej rozsunięte. No i rozsuwa. Z na zsunięte i Z zsuwa. Jaki benefit tego wszystkiego? No taki, że teraz wysyłając pozycję X, Y, Z dla każdej z dłoni, równania odwróconej kinematyki zajmują się już tym, żeby policzyć, jakie powinny być kąty ustawiania się poszczególnych serwo, jednego, drugiego i trzeciego na każdą rękę. No i to sterowanie jest łatwiejsze. I dla mnie ma to być tak naprawdę taka wstępna przymiarka do tego, żeby łatwiej sterować za pomocą Jetsona Nano i rozpoznawaniem gestów, bo wtedy łatwiej jest przesyłać informacje a propos pozycji niż za pomocą e, poszczególnych ustawień serwo jako kątów e, w poszczególnych jointach. To powinno być wygodniejsze i powinno sensowniej działać. Na razie jest to taka bardzo pierwsza, jak widzicie, prosta implementacja, ale, ale robi swoje. Troszeczkę trudno jest zadawać to jednocześnie, bo musiałbym jakiś szybki engine trzy D zbudować, żeby móc w trójwymiarze ruszać tymi jointami, a nie o to przecież chodzi tutaj, żeby jakiś engine do tego dorabiać niepotrzebnie. Także jak widzicie, działa. Może to nie jest jakiś szczyt perfekcji, <laughs> co najmniej, ale robi swoje. No już tutaj się zaczyna obijać od tego, że nie jest to jakieś super precyzyjne, nie jest to taki poziom C N C, co wynika z tego, że ten serwa to nie jest nic najwyższych lotów, ale myślę, że na potrzeby moich planów co do tego, czego bym od Marioli oczekiwał, to wystarczającym jest to, co udało się osiągnąć i powinno być całkiem fajnie. Następny krok, no to cóż, nasza kamera z Mariolką, patrzenie na ludzi, szukanie ich, a potem odwzorowywanie ich gestów na zasadzie takiej zabawy z tym, żeby się pobawić, jak reagują ludzie i jak gdyby skupić na tym aspekcie pod tytułem in taki human-robot interactions, czyli jak ludzie reagują na robota, jeżeli on zachowuje się w pewien określony sposób. Jest to w sumie i ciekawe, bo znowuż do tego naszego poletka pod tytułem mechanika, elektronika i oprogramowanie dorzuca troszeczkę takiej, nie wiem, psychologii, socjologii. To może być ciekawe. Także takie są plany, jeżeli chodzi o Mariolę dalej. Teraz kwestia tego, jak czas pozwoli, żeby się tym pobawić. Pewnie znowu coś opowiem albo wrzucę. To tyle. Dzięki. Ty. Popatrz na mnie. No co się obrażasz? Tu jestem, no. No i co? I co teraz? No i co? No właśnie, no właśnie. Ty, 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 ty. Jupi, super to zrobiłaś.